Witam Was, dzisiaj zaprezentuję, jak sprawdzić swój numer na karcie w Orange, Orange Polska. Wchodzimy w telefon i wybieramy numer gwiazdka pięć pięć pięć. Dzwonimy.
Witamy w automatycznej informacji o numerze. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy numer telefonu jest aktywny w Orange, wybierz jeden. Jeżeli chcesz uzyskać informację o własnym numerze, wybierz dwa.
Tak, wybieramy dwa.
If you would like, twój numer to pięć zero zero trzy trzy sześć sześć siedem jeden. Your number is five zero zero three three six six seven one. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy numer telefonu jest aktywny w Orange, wybierz jeden.
I to wszystko. W tym momencie znacie już swój numer.
Jeżeli chcesz uzyskać informację o własnym
Także mam nadzieję, że film był pomocny dla Was. Jeżeli tak, możecie kliknąć łapkę w górę, to motywuje. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.